Miałem kiedyś znajomego mnicha, Kamedułę. Jak wiemy, jest to bardzo surowy zakon, z surowymi regułami, surową dietą, nakazujący głównie milczenie i pracę, której końca mnich nie powinien wyglądać. Zapytałem go wprost. Powiedz mi, Kazimierzu, co jest największą dokuczliwością, największą pokutniczością bycia kamedułą? On odpowiedział, to, że dla Pana Boga poświęciłem własne ojcostwo, że nie mogę być ojcem. W jego ustach to zabrzmiało jak ofiara, świadomie złożona ofiara dla Boga. Jako młody człowiek byłem sportowcem, dobrze zbudowanym atletą. Odnosiłem nawet sukcesy. Kiedyś się z powodu jednego czy drugiego sukcesu tak puszyłem. Moja mama powiedziała, wiesz, Olek, mężczyzna to nie jest ktoś muskularny. To jest ktoś, kto potrafi zadbać o dom, o rodzinę. No właśnie. Ojcostwa nie da się oddzielić od męskości. Nie tej rozumianej fizjologicznie czy biologicznie, ale od męskości rozumianej najszlachetniej. Kryzys ojcostwa. Nie idzie tu o osiłków i wcale nie idzie tutaj o to, że mężczyzna, jak mówi porzekadło, musi spłodzić syna, zbudować dom i zasadzić drzewo. Nie. Chodzi o coś innego. O bycie ojcem. Jakże niemęskie jest, kiedy szukając sposobu na in vitro, mężczyzna godzi się, aby część jego dzieci, bo nie ma żadnych zapłodnionych komórek, są już dzieci, wylano, mrożono. Jaki to ojciec, który porzuca własne dzieci? Dla nas wielu przykładem, wzorem ojca może być święty Józef. Nie zwracał uwagi na plotki. Otoczył miłością swoją młodą małżonkę i nadchodzącego syna. Jako człowiek otoczył miłością ich oboje. Jako święty wiedział, że opiekuje się Bogiem.
Bycie ojcem to bycie mężczyzną. To nie bycie słabeuszem. To nie bycie chwiejnym moralnie, niebinarnym osobnikiem. Szum feministyczny, który słyszymy dookoła, to jest próba zniszczenia ojcostwa przede wszystkim. To jest próba anihilacji postawy opiekuńczej, odpowiedzialności. Mówimy o mordowaniu nienarodzonych dzieci, ale gdzie są ich ojcowie? Dlaczego opuścili matki? Kim są ci wszyscy trefnisie, którzy tak beztrosko zabawiali się życiem i dawaniem życia? To nie są mężczyźni. Dzień Ojca to jest również dzień mężczyzny. Prawdziwego, odpowiedzialnego mężczyzny.